Witam. Dzień dobry.
Nie pikuję GPK, nie pikuję GPK. Muszę być szybciej useful niż od 13 poziomu, po prostu. Dobra. Tego typu postacie. Wybierzmy coś, co będzie mega zajebiste w nich. Talon przeciwko, u mnie jest Zac. Coś, co jest AP i coś, co jest mega fajne w nich. Człowieku. Jak to jest Fizuch chyba, nie? Jak to jest chyba Fizuch. To jest czas na Fiza w tym momencie.
Ksarol podkreślenie dał 8 złotych. Moze Desun jest pedo, ale zawsze dzień dobry na klatce mowi Gucio Happy.
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Nie. Już przestańcie wyzywać, nie? Przestańcie wyzywać. Dobra, gram Ignite'a. Wyjebane. Gram Ignite'a. Ignite potka. Dzięki za ósemeczkę. TP Ignite? Normalnie, bez flasha gram. Najlepiej nikogo nie wyzywać? Andrzej Głowa chyba się zakochał, że taki miły. Fizz piknięty, nikt pas nie wkleił. Człowieku, piknąłem Fizza. Wiecie, co to oznacza? Że wpierdalam gierkę w 15 minuty, mówią, że Fizz jest totalnie useless. Nie żartuję, wygrywam to. <laughs> Nie no, Yorick wyrogać barierę zamiast exhausta na Tryndę. Co tu się pierdala w ogóle? Co tu się dzieje? Możemy? Możemy podejść wszyscy na tę Morganę i ją zabijamy? Proszę? Oczywiście tak. Dobra, stracił więcej HP, nie? Sylas. Małe zwycięstwa. Czy wygram linię na chłopa, co ma 3 creepy mniej? Expa. Jezu, on to robi, on to dżukuje. Doran Shield z Ignite'em. Nieźle. Oj. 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 Tak wpierdolę cicho, kurwa. Zaraz Talon będzie. Ja to wiem, wy to wiecie. O, dostałem. Mam problem z autoatakowaniem czasami. Oj, blisko chyba. Kto idzie? Talon? No nie, no. No to come on, zapraszam na counterganka, nie? I zabijamy, czy nie? What is Zac doing? What is Zac doing? Zac attacking Morgana. A very horny player. Jest, przynajmniej się dało. Ile man potrzebuje na combo? A jest jakieś 55, nie? Nie no, ma wystarczająco. A, on ma 558 bazowej many! Okej! Okej! To więcej niż teraz do 18 levelu! Uuu! No to nie, to nie, to nie, panowie. No jakby była wyrównana mana, to byłbym teraz w dobrym state'cie. No a to muszę grać jak cipka. Zagram jak cipka. Spokojnie. O kurwa.
Jebany noob! I kto jest kurwa lepszy?
Zaraz oszaleję, przysięgam, ja oszaleję zaraz.
Ja, bo mam drużynę frajerze. Freeze, go back. Jak to jest freeze, to jestem matką Teresą z Kalkuty. Się spuszowało? Dojdą creepy? A, jest okej, jest okej. No to jest taki średni freeze, to jest taki freeze debila tak zwanego. Freeze debila. A no tu jest mógł po prostu te creepy wziąć, odciągnąć je tutaj, ale dużo czasu by stracił, bo mieliśmy swoje creepy jeszcze niestety. Jest taki freeze, że... Freeze tego typu, nie? To jest. O, nie dostał! Ty! Widzieliście? Zwu, czym się wydawało? Może być Morgana, trzeba uważać. Coś gra tak, jakby chciał dostać rybę. Spokojnie, spokojnie. Sylas ma wrażenia, Fizz nie ma, trzeba to mądrze zagrać. Daj bocia? O, idę. Flasza masz, flasza masz, flasza masz! Masz. Kto mi pinguje bak, kurwa? Kto? To Morgana jest nobem jebanym. Siema jajo, siema. W się maksuje na Fizie BTW? Ta. Twój stary maksował W na Fizie. Jak cię robił, kurwa. Weź no, człowieku z czatu. Co, podziękujesz? Nie. Ja nie dziękuję za suby. Młody Nick, dziękuję ślicznie. Bystry Maćków z TikToka. Dramat, dramat. Męczennica XXI wieku. Podszedł i zajebał expa, nie? <laughs> Przecież całą falę zajebał, co on gada, co on gada? Nie macie wizji, uwaga! Klasic. Klasic. Na shortów Abyssal na Fizie by działał? Na shortów Abyssala, o kurwa. I pod Max W, nie? Wtedy. Kozacko. No wyjdź do mida, no wyjdź do mida tym tryndom! No wyjdź do mida tym tryndom! No trynda! Trynda! Kurwa mać, no bait, bo jestem rybą i łapię baity przynęty, nie? Ja pierdolę, I hate this game. Giń, kurwa! I flashuję jeszcze rybę! A, bo to trynda jest nagle! Czekaj, co to się dzieje?
O, widzę Talona. O, mam i te masy potężne. Chłopie. Let's go. Ludens, Ludens. Normalnie, Ludensa, Ludensa, Remigiusz. Nie zabijamy raczej. Tu Morgana jeszcze jest, dlatego. Nie, Morgana mi sobie. Ludens z nich? Normalnie. Ludensuje w nich, jak coś.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
A maska jest dobra na postaci, to wolałbyś na bombę wyjebać gościa? Ale kim na bombę? Fizzem na bombę? Normalnie, co ty, Ludens w Sylasa, w Yoricka, w Talona, w Vayne, w Morganę, we wszystko? Normalnie tak, o, Ludens Echo, bomba, dzięki temu łączę tutaj chłopa? Ja pierdzielę. Tak pojebane to jest, człowieku, tak pojebane. Szkoda, że nie zbudowałem. No nic, no w next grze się uda. Co jest? Aha, double ignite, double ignite, double ignite, ignite stack, nie, ignite stack. Bierz to, bierz to, bierz to. Hello? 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 Halo? Kurde, szybko to muszę zrobić. Kurwa! I zginę. O kurwa, gościu. Useless flash, nie?
Za dużo mam Mejai, żeby ryzykować. <clears throat> W ogóle jakaś strona dostałem. A, łańcuch od tego dostałem. Od Sylasa, jak leciałem na koło. Kłótnia, kłótnia w zespole. O kurwa, przecież to nie doleci nigdy. O chuju, to co to się dzieje? Aj. O kurwa! Ja pierdol ma erkę cały czas! Jebana myszka jeszcze. Nie no, my bad, my bad, no. Dobra, jest dwa staki odzyskane. Nie, ta erka była żałosna, ta erka była skurwiała, ja wiedziałem, że tego nie trafię. Nawet ręża bym nie miał przecież. Kurwa, 10 staków straciłem, bardzo dużo, bardzo dużo. Ale gdzie był Nautilus całą walkę, ty, jak on ma erkę cały czas. What the fuck? Nie no, gigachujstwo, gigachujstwo się stało. Że ten Zac idący full AP, ja pierdolę. To jest chore, to jest po prostu chore. Full AP bez Dark Seera jest chłop. Nie wiem, co gorsze. No, zabijmy go. Nie ma zoni, na erkę wziął. Oczywiście, że Zac jest useless jebany. Dobra, Zac zabrał przynajmniej. Idę po zonie. Kurwa, jakbym miał zoni, to bym zabił tego Talona, nie bałbym się skoczyć. Nie, spoko, spoko, spoko. Śmierć za tego, spoko. Dobra, teraz tak. Staki na Mejai garnąć. I czapkę, i czapkę. Dużo robić z tą maską? Nie, no mało, mało. Chujowa maska jak coś. Mega, mega chujowa maska. Z Ludesem bym zabił. Jezu, 100 obrażeń więcej bym zadał. Kurwa, mać. Szkoda, że nie zadałem, nie? No kurwa, optymistycznie na maksa. No, że to przynajmniej miał niski cooldown, więc nie szkoda rzucać. Ej! Że mi chłopy powinni zintować jego Sylasa, to już w ogóle będzie zabawnie. Zostań na bocie w takim razie. Zostań na bocie. O, kolejny, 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 kurwa. Stride Breaker na Yoricka. No nie wytrzymam, no nie wytrzymam. Już powinien być zakaz grania w Lola za coś takiego.
Kompletny zakaz. Tu ktoś jest. Good Morgany. No pierdolę, że robię Nashora. No robią Nashora. Jest, nie robią. Spróbuję tam dobiec, ale wątpię, że zdążę. Jeden za jednego, jeden za jednego, jeden za jednego. Idę, idę, idę na tych dwóch. Za szybko, za szybko wejście. O chuj złoty. Faster, faster, faster. Go in faster. Kurwa, no nienawidzę tej gry! Mówiłem wam, że nienawidzę tej gry! Nienawidzę skurwiałej gry komputerowej zwanej LigaLegend! Nienawidzę jej, kurwa! Mówiłem! Just FF! Just FF, please! O kurwa, jak to się dzieje, że ja wychodzę z gry, klikając na sobie przyciski? Który nie jest escape'iem. Znaczy, nie jest escape, a nie alt. Nie mam zdania. Ja pierdolę. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę jej, kurwa. Maska na Fizie? No nie no, maska chujowa jest jak coś. Ja po prostu troluję drużynę maską, nie budujcie jej. Fizz to eksplozywna postać. A Ludens Aero to eksplozywny item. Nie wiem, robię to, może nikogo to nie ma. Zobaczymy. No oni się nie boją mnie, bo tu nikogo nie ma. Oprócz mnie. A oni są w 15 osób. No i co, ja mam 1v2 robić, tak? Ciekawe, czy ktoś przyjdzie, jak myślicie? O, to jest ciekawe. Obstawiajcie, że ktoś tu przyjdzie.
Spokojnie, spokojnie jak coś. Wszystko jest okej, wszystko. Zaraz Nautilus dojdzie. Spokojnie, spokojnie. Nie bójcie się. Zajebiście. Jeden. Zatrzymany. O kurwa, co? Wow! Dobra, jeden. <laughs> Sprzedaj ten item. Sprzedaj ten item. Jest okej, jest okej, jest okej, jest okej. Lepiej bym zagrał, bym nie dostał bindinga, może byśmy tego Jurka zabili, ale nie, on ma 16 poziom. Wątpię, że go zabijamy, ty kurwa. Niech Trynda idzie side'em, niech kupi nawory i niech po prostu robi 1v9, no, a czy 1v1. On chyba zabije Joryka, nie? Jak Joryk ma zabić Tryndę? On go nawet przecież nie zatrzyma. Szkoda, że TPK nie ma. Jakbym miał TPK, to mógłbym sobie cały czas side'em też iść. No szkoda, że Vayne szykuje krzak. Dlatego wygrywamy. RK Trynda, ale ile ma? Ej, on zaraz się. Ja mu użył tej ryby tylko do spokowania nawet. O kurwa. A nie chcę go linować bez ryby, bo to jest talon jebaniec. Nie wydaje mi się, że ja przegrywam z nim. Ja w ogóle na pewno wstępuję. No to jest kurwa gdzieś talonowska. Na midzie teraz. No i widzicie, idą w dwójkę, nie pozwalają mi zrotować i oni zostają na midzie i dostają stompa kurwa od chłopa, który idzie z bota w dwójkę. No nienawidzę tej gry. I tak się dzieje kurwa co chwilę. To jest chyba druga taka sytuacja. Są totalnie clueless te chłopy. Bo naprawdę mamy trzech kurwa uselessów. Trzech uselessów. Nie wiem, jak mam grać z tym Zakiem. No nie mam pojęcia. Jak mam zagrać z full AP Zakiem? Ja go nawet nie widzę w tej grze. Naprawdę chciałbym tę grę wygrać, ale się kurwa nie daje wygrać.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Jest raczej gone, czy nie? No musimy mieć Trynę, Tryna ma wyjebane w nas. O kurwa. Wszędzie wizja, człowieku. Nigdzie się ukryć nie da. O, zajebiście. Moja kurwa drużyna. Super! Zajebiste tym Tryną. Kurwa jesteś gnoju zajebany! Naucz się grać, pizdo, później to pikuj. Kurwa Stride Breaker na Melasa na topie. Imagine! Dragons. Spokojnie, to free win. To free win. Nie wiem co kurwa, idą na szara, tu jest wizja, tu jest wizja. Nie wiem, czy to coś mnie widziało stąd? Nie wiem, może głupi już jestem, może już udaję. Nie wiem, może jestem ślepy. Może czerwony trinket, może czerwony trinket, no. A po chuj, że czerwony trinket, jak my nad wizji nie mamy. Zgadza się. Rel.
Spokojnie, ta gra to free win, ta gra to free win. To wiem, to wiem. Robię Rika, robię każdego. Tylko nie robię dwóch, no! Nie robię Morgany z Zonią, niestety, mają Morganę. Klikam kół, ona klika kół, jestem martwy, bo talon sobie idzie. Lelelele. Tu, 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 go! No go! No go! Ja pierdolę. Mamy ich, mamy ich. Dobrze, super, brawo. Okej, nice. Tak, tylko trzeba Tryndę. Trynda musi kupić poprawny item i zabija. Co mogę zabrać? Grompa. Dobra, musimy się. Kampa, kampa. Kupuję potę, kupuję potę. Kupuję potę, kupuję potę, kupuję potę. Wygrywam tę grę, wygrywam tę grę, wygrywam tę grę, wygrywam to, wygrywam to, wygrywam to. Nie ma flasza, nie ma flasza, nie? Ta.
Anonymous dał 8 złotych. Kurwa dziadzie, nie mogę oglądać, jak kaleczysz postać, gdzie jest kurwa lichbane, to jest core item na Fizzie, pojebie mnie. Zrobiłeś wszystko najgorzej, jak się da na tym Fizzie.
Oj. Nie, ty jesteś. Ty, o takim odkryjusem jesteś. Pierdolona sekta Lichbane'a. Dobra, dobra, do przodu, do przodu. Nie mam zoni, trochę ryzykowne. Teraz kurwa poleci. Pomóż mi! Nie, kurwa, nie trafiłem z E. Zdodżowała mnie. Trinket na cooldownie. Jest Nautilus, jest Nautilus, dobra. I tak jest okej, tak jest okej. Jest dobrze, jest dobrze. To był flash od Vayne? Chyba flash, nie? Teraz flashowała. Super wyszło. Super wyszło. Nie mogę, nie mogę tego Anonymous Donate'a. Nie mogę kurwa sekty Lichbane'a słuchać. Nie mogę sekty Lichbane'a słuchać jak coś. Sekta Lichbane'a, to jest popierdoli mnie. Kubok było? Może. Kurwa, nie wiem, ja już nie wiem. Yo, Trynda! Trust!
Z Rasitem. Nie wiem, czy Banshee nie robić. Co? Kurwa, las dla bo trzeba dobijać jednostek i gold dla niego wpada. Uwaga, uwaga! Nie mam wizji, nie mam wizji, nie mam niczego! Nic nie widzimy, jesteśmy ślepi! Bak, bak, nie skacz, nie skacz, bo na naszor! Nie trafił, nie trafił lotem, kurwa! Nie trafię, nie trafię, bo jestem idiotą. Nie! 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 Kurwa!
Najferka, kurwa, Remo!
Ja pierdolę, no jak można tak kaleczyć postać z autoatakami?
Zaraz coś rozpierdolę! Przysięgam! Znowu jestem trollowany! No znowu jestem trollowany!
No nie wiem, no. Waffle, please. Wafel. Niesamowite. No nie wiem, jeżeli ma więcej niż jedną gierkę tryndą, to ja to... <laughs>
Anonymous dał 8 złotych. Nie ucz trendy jak grać, zajebałeś maskę na fizzie i nie grasz lichbane, żałosny gracz.
Już, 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 tak, tak, śmieszny kolejny donajcik. O, ale się wszyscy bawimy. Ej, maska na fizie, brak Lichbane'a, rel +1, patrzcie na mnie. Wysyłam 8 złotych. Nie, nie, się nie da. Strasznie mnie widz podsumował. Nie pójdę, nie pójdę na cybera. To już trzeba lecieć do końca w Lola. Trzeba 3 gry wygrać. 3 gry wygrać.